No cześć, witajcie. Z tej strony Kuba, to jest kanał Bitewniakowo i zapraszam Was na kolejny odcinek. Okej, kochani, dzisiaj chciałem Wam przedstawić ogra, którego tak męczyłem na <laughs> tych wcześniejszych streamach i którego w końcu udało się skończyć. Już jakiś czas temu oczywiście, tylko jak wiecie, ciężko mi się czasem zebrać, żeby nagrać dla Was film, także troszkę to potrwało, no ale w końcu jest, więc mogę Wam w końcu zaprezentować ten piękny model, ale zanim Wam go pokażę, to chciałem krótko jeszcze omówić statystyki tej jednostki. Fusil Major on Ogor Warhulk, bo tak się właśnie nazywa ta jednostka. Nie jest to nic innego jak wieżyczka strzelnicza na wielkim ogrze. Można powiedzieć, że jest to taka chodząca fortyfikacja, żywa chodząca fortyfikacja. Jest to dość oryginalna i swego czasu kontrowersyjna jednostka, ponieważ niektórzy mocno nabijali się z tego, uważali, że jest to trochę przekombinowane. Dla mnie jest całkiem fajny, no bo jednak nie biorę jakoś bardzo na serio tego uniwersum AOS-a, więc mi nie przeszkadza, wręcz uważam, że jest cool, dosyć cool. No ale tak, zobaczmy sobie od początku, jak się prezentują statystyki tego ogra. Rusza się on na piątkę, czyli jak standardowa piechota w większości. Ma 8 woundów, no to to jest całkiem sporo. Sejwuje na 3+, czyli całkiem nieźle i liderkę ma na 7, no to spodziewałem się, że będzie może trochę lepiej, no ale jednak to jest, można powiedzieć, dość durny ogr, więc no może też z tego to wynika. I tak, jaką broń ma ta nasza chodząca twierdza? No i tak, mamy tutaj długą fuslę, czyli ten długi karabin. I tu jest zasięg na 24 cale, no to jest całkiem dobry zasięg, konkretny. 3 ataki, czyli wali trzema kostkami, plus 3 do trafienia, plus 3 do wounda, całkiem nieźle, renduje na -1, co jest całkiem spoko i jeszcze D3 damage'u ma. No to jest całkiem, całkiem jak na taki pojedynczy karabin, nie?
Jeżeli chodzi o walkę wręcz, no to mamy tutaj 2 cale zasięgu, 3 ataki również, no i też 3 do hita, 3 do wounda, ale już renduje na -2, no i też jest na D3 damage'a ma. Także dość silna jednostka, bym powiedział, jak na pojedynczy model. Pamiętajcie, że on ma właśnie 8 woundów, no to jest całkiem nieźle. I jakie są jeszcze dodatkowe tutaj abilitki tej jednostki? Jest tu tak zwany crackshot i działa to w ten sposób, że na każdy niezmodyfikowany rzut na strzał, jeżeli wypadnie nam szóstka, możemy zadeklarować, że jest to strzał tak zwany precyzyjny i później po rozpatrzeniu już wszystkich ataków rzucamy za każdy ten strzał precyzyjny i jeżeli wypadnie nam dwa razy więcej niż wroga jednostka ma woundów, to możemy wybrać konkretny model, który oberwał. Także no jest to dość przydatna umiejętność. Następnie to jest Rangefinder. Rangefinder daje nam coś takiego, że jeżeli w 12 calach mamy przyjazną jednostkę strzelającą, to możemy ją wybrać i wtedy rzucamy jedną kaszustką i powiększamy w ten sposób o liczbę wrzuconą na tej kaszustce zasięg tej jednostki strzelającej. Następnie to jest Fortified Position. Jeżeli ta jednostka się nie poruszy, możemy zadeklarować, że jest ona ufortyfikowana i wtedy nie ma ona ujemnych modyfikatorów do save'a, jeżeli jest ostrzeliwana przez inną wrogą jednostkę. Także no, nie grałem jeszcze w AOS-a, nie sprawdziłem tej jednostki, ale myślę, że może ona być dość przydatna, bo jednocześnie jest to taki taran, chodząca twierdza, nie? A z drugiej strony jeszcze zasięgowo może ona zadać rany, które właśnie rendują na -1 plus D3 ataku, damage'a. Także no, wydaje się to dość ciekawa jednostka. No i save'uje przy 8 woundach, jak save'uje na 3+, no to to jest jednak, może być niezły całkiem. Ok, ale przejdźmy już do creme de la creme odcinka, czyli przedstawienie samego modelu. Jeżeli chcecie dokładnie wiedzieć, jak malowałem ten model, to odsyłam Was do streamów. Staram się streamy robić w każdą sobotę, jeśli nie mogę, to przenoszę na niedzielę. Może kiedyś uda mi się zrobić i w sobotę, i w niedzielę stream, jeżeli mi starczy na to czasu. Ale okej, tyle o streamach. Przedstawiam Wam Tormunda Niszczyciela i jego kompana dzielnego Barnabę.
Tormund, ponieważ inspirowałem się tutaj Tormundem z Gry o Tron, dlatego też nasz ogr ma rude włosy. Malowany głównie kontrastami. Natomiast w niektórych miejscach starałem się troszeczkę powyciągać te kontrasty, troszkę go porozjaśniać. Jeżeli chodzi o tą przeszywkę, czy bardziej brygantynę nawet, którą on ma na sobie, no to starałem się tylko trochę zdrybrushować. Najpierw złoszowałem ją soft tone'em od Army Paintera, następnie ją trochę podrybrushowałem jaśniejszym odcieniem. Uzyskałem dzięki temu też taki trochę efekt postarzenia. Jeżeli chodzi o elementy pancerza, to również troszeczkę starałem się je porozjaśniać, żeby to trochę lepiej wyglądało. No i efekt końcowy jest dla mnie więcej niż zadowalający. No ale jest to też zasługa samego modelu, który jest bardzo ładny. Tutaj również na tarczy się, jak widać, mocno skupiłem, mocno ją zweatheringowałem, sfatygowałem, żeby ona po prostu miała taki mocny ślad użytkowania już i świadczyła o tym, że on brał już udział w niejednej bitwie. Ten konar początkowo był tutaj z tej strony, ale przeszkadzał mi trochę przy tej tarczy i wolałem właśnie go tutaj troszeczkę również sfatygować, żeby on sprawiał takie wrażenie złamanego, leżącego konaru. Jak widzicie, mocno się również na podstawce skupiłem. Tutaj takie małe bagienko również zrobiłem. Dodałem troszeczkę takich jesiennych liści. Tutaj na tym buzdyganie czy maczudze też dałem efekty krwi, żeby też było wiadomo, że on już tutaj właśnie brał udział w walce. Sam strzelec, no to nie była jakaś zbyt skomplikowana figurka, w zasadzie dwu- czy trzyczęściowa. Bardzo proste malowanie. Tutaj poszedł sam kontrast i shade od Army Paintera bez rozjaśniania. Generalnie mój przepis na kontrasty czy speed paint jest takie, że najpierw jednak podkładuję na czarno, Następnie robię zenital i na zenitalu te speed painty czy kontrasty znacznie lepiej siadają, znacznie lepiej to wygląda moim zdaniem. Później jeszcze właśnie delikatnie washuję to jakimś delikatnym washem, żeby to nie było za bardzo właśnie przyciemnione, żeby nie zniszczyć tego efektu kontrastów czy speed paintów. I na końcu zazwyczaj dry brushuję. Zdarza mi się czasami jednak właśnie jeszcze troszeczkę porozjaśniać w niektórych miejscach, żeby to trochę lepiej wyglądało. A no i jeszcze nie wspomniałem, że oczywiście model jest zamagnesowany. Mam nadzieję, że taki mały magnesik mu wystarczy, ale dość dobrze się trzymał na... Nie jest jakiś strasznie ciężki. No i w zasadzie tyle. Mam nadzieję, że Tormund spisze się w walce. Ale jeszcze troszkę mi zostało, żeby skończyć tą armię Cities of Sigmar, także nieprędko niestety to nastąpi. No na razie się skupiam na Old Worldzie i mojej Bretonii. Ok, na dziś tyle. Teraz postaram się w najbliższym czasie nagrywać takie krótkie, szybkie filmiki. Może dzięki temu uda mi się trochę częściej wrzucać content figurkowy, wargamingowy, ponieważ nie chciałbym, żeby kanał się skupiał tylko i wyłącznie na streamowaniu jednak, bo jak pamiętacie, zaczynałem od wrzucania zwykłych filmów i chciałbym jednak, żeby ten fundament, na którym ten kanał się opierał, był jednak zachowany. No ale wiadomo, streamy jest mi znacznie łatwiej robić, bo nie wymagają jednak obrabiania, nie, tych filmów. Ale okej, dzięki już dzisiaj za uwagę i do następnego. Cześć!